Siema, tu Krivolt, a to jest już czwarty odcinek Zagrajmy na Wii. I dzisiaj zagramy sobie w auta. Nie wiem, czy widzicie to dobrze? Tak, ale w auta. Dobra, ja muszę zmienić... W dupę, ty pilot mi działa? Działa. Dobra, muszę płytę zmienić. Okej. Hopa. Dobra. Gites. Wow. Dobra. Już płyta się wczytuje. Nowe wiadomości mam, nie? O. Byłem leciał, leciał i leciał. O Jezu, gdzie jest? No tutaj, no co jest? No to mi kaszuje coś. O. No. Ale gówno. Muszę z daleka. Dobra, dobra, minus. Minus 3 RH plus. Wii. Cars. Start. Dobra, git. B. Tutaj B to jest hamulec. A to jest drift. Czekajcie, A to jest drift. Nie, A to jest... Nie, tu B do tyłu. Tutaj A to jest hamulec. A hamulec. A 2 do przodu. Tak. O ile dobrze pamiętam. O, ale fajna autka. Plus new na 3. Kaka.
Okej. Store mode. Reading. Okej. Słuchajcie, ja będę musiał na chwilkę zrobić krótkie cięcie. Tak więc wracam za chwilę. Okej, już jestem. O. O, muszę się jeszcze zapiąć. Dobra, ja już jestem gotowy.
Time to show 'em what a precision instrument of speed and aerodynamics can do.
Wy mnie możecie widzieć, nie? No dobra, chrzanić to. Jechać chcę. Ale tu niewyraźnie to widać. Ja pierdolę, dobra. Wow, dobra. Tak to się robiło, bo ja już nie pamiętam. Henio? Ja nie. Henio to mój zwierzak, nie?
Home track. I love it.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Jedziesz. No, a gdzie jest nitro? O, to nie tu.
This is be passable.
Gdzie jest nitro?
Understand?
Aha. Takie buty.
Keep an eye out for one another.
Nie pamiętam.
Together.
Nitro wam się odradza, nie? O, złapałem. No. No jej, załatwiłem. Jedziemy, kurde. A, no nie, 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 nie.
Remember, kids, I'm a professional.
I jedziecie, oje, pierdyle. Szósty. Piąty. No dawaj, dawaj. Kuźwa. Przepraszam was. O, na 3 będzie, dobra. No, niech to zniknie. Czekajcie, o. O, dobra. O, znikło, dobra. Jedziemy. O, od razu ciszej. Wow. Kurki. Nie, nie. O, o, o. I tak pomiędzy dwóch. Chcę driftnąć. O. Drift. Dobry drift, nie jest zły. Jadę tyłem.
Dobra, koniec wygłupów, musimy to wygrać. Dobra, jestem trzeci. To bardzo źle. Teraz będę pierwszy. Dobra, jak nie będę kombinował. No, mówiłem, że będę pierwszy. I to schrzanię. Schrzanię, nie, nie schrzanię, dobra. Nitro, chwilowe. Dobra, oni są blisko. Git. No, o, jaka mam minkę fajną. Hue, hue. Ojej, oni mnie dogonią. Dobra, to potem zakręcie dogazuję. No, no, no. Kuźwa, nie złapałem. Nie hamuj, co ty durny? Nie walnę, nie walnę, nie walłem. No nie hamuj! No dawaj, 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 dawaj. Hehe. Re, ty, dy, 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 ry, ty, dy. O, lol. A, jestem pierwszy. O Jezu. Kontynuuję. Ile ja już nagrywam? 7 minut. O Jezus. Zanim to się załaduje, to ja idę po pićku. O Jezu, pićku już jest. No, ja się będę teraz nimi ścigał. Dobra, to zasrany filmik, nie lubię. Co to jest? Mogę to się... O, dobra. Dobra. Ja będę słuchał farmazonów. Dobra, picie. Niam, niam, niam. Jest! Wow, aha! Nie, to przepraszam, ja wam źle mówiłem. Patrzcie. B to jest hamulec. A to jest jazda do tyłu, nie? A to jest jazda do tyłu. A to jest jazda do tyłu. B to jest hamulec. A 2. No, A2 no to jest przód, dobra. Małe, to trochę niewidoczne. Dobra. Jedziemy do pierwszej gwiazdki. Jak to się robiło, bo nie wiem. A, to patrzcie. Nie.
O, tak. Tak, patrzcie. No. Ej. No dobra. Maska. No i mało mam tego picia. Już wypiłem całą szklankę. Już cała szklanka poszła. Gitnie. No jest, dobra. No. No nic nie mogę kupić. Aha. Ja mogę zmienić kolory. I wiem, że wczoraj wrzuciłem już 3 filmiki. I wejść teraz o godzinie tej 8 godzinie dopiero. Dopiero o tej 8:15 2 marca 2013 zobaczyłem rano, że mam dopiero 10 wejść. Czyli ta seria nie jest aż tak bardzo lubiana. Chociaż, no nie wiem, zobacz. O kuźwa, nic. Nic nie mogę zmienić. No nic, dobra. To będzie koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jak tak, nie zapomnijcie komentować i subskrybować mojego kanału. Tak więc ja się z Wami żegnam i bye bye.